O! Dobry? No widzę. O!
No da, zaproś mnie.
No ty głupi jesteś, no. Już się zapraszałem dwa razy.
Zaproś.
A, ciekawe. Dobra, wiesz co, Z W zrobię szybkie, bo się... <laughs> Ja, ja coś czuję, że jak dostanę jumpscare'a, to będzie mokro. Więc lepiej szybko zrobić, co trzeba.
A, no to ja w sumie też pójdę.
No, okej. To masz pięć sekund.
Jestem.
Let's go. Halo, @Dope? @Dope? Halo? Halo?
Halo?
Uuu.
Welcome to P A H Q, Paranormal Activity Helpers
Halo? Czekaj, ja nic nie słyszę. Ja nie słyszę gry! Nic
Ja,
Headquarters.
nie słyszę, czekaj.
Main keep all entities contained.
ja też na chwilę nie słyszałem, będziesz słyszał, to spokojnie.
If you have questions, check the documents in the research offices. Thanks for helping us during this power outage.
O,
E, witamy w Headquartersach. E, e, nie wiemy, co tu się stanie i, i zaczynamy chyba. Ja jakby co to...
o kur...
Ty, co to jest?
Stary.
Co to jest? Podniosłem coś, podnieś to. To z...
Akumulator jakiś.
No właśnie widzę. Ja pierdzielę, nie gadaj, że my, mus...
Ty.
my musimy z tym chodzić, ładować to i wkładać w różne rzeczy, żeby działały.
O, stary, ale jak to w ogóle wygląda fajnie. Dobra, włożyłem y, ten akumulator.
Aha, tutaj.
No właśnie tak się rozgadałem. Dobra, możemy teraz już pewnie... A weź zobacz. Nie, no exitnąć nie możemy.
<laughs> Dobra, szybki, szybki wypad.
<laughs> Dobra, wchodzimy.
Szybki wypad na miasto robimy, stary.
O, i ty tu chyba.
I co?
Ale ta mapa jest chyba...
I czy, weź zobacz, czy możesz wyciągnąć tam. Umieść naładą bate baterię w gnieździe na baterię. Dobre trofeum.
Słyszysz? Ale nie mogę, nie mogę.
O, działa.
Słyszysz? Ale ta ma...
Jak nie możesz?
Ta mapa... No nie mogę podnieść tym tego.
You cannot remove the battery until... Aha, dopóki nie jest dead. Fair.
Słyszysz?
Co?
Mówię, że ta mapa jest chyba najlepiej zrobioną mapą. Jaka była.
No tak, no przecież oni robili ją rok ponad. Wow, wow.
U, o, akumulator.
Masz akumulator?
Podniosłem.
Nie.
No.
Tak?
No, no, no.
Okej. Jezu. Ale ty to jest creepy, a tu zaraz będą te...
Wow.
O,
Wow.
Voluntary D N A extraction. Begin.
What? What the fuck?
O kur...
Co jest?
Ty!
What the fuck is this place? Dobra, czekaj, ja pierdzielę.
Włożyłem baterię.
Okej. Ja idę z tobą póki co, bo ja się cykam.
Break, break, break room, a z drugiej strony co jest?
Dobra, zaraz. O, mam baterię.
Research room.
O, rzucamy? Ty. Hitnij jutką. O.
Ty, kręgle też są.
No wiem, wiem.
O Jezu, to trzeba wysoko dorzucać.
Pa, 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 pa.
Czekaj.
I...
O, ty.
Je.
Trafiłem i znikła, ale głupie. Dobra, teraz ja. Czekaj. I jeb. Ej, co jest? To tak krzywo, jeszcze raz tu.
O, wszystkie poszły.
O, u mnie też dużo poszło. I gdzie jest? O, jest! Wszystkie poszły, ty, ale beka. Patrz, papa. I cyk. Ale krzywo.
Pa, pa, jak prosto, pa, u mnie jak prosto. I je, wszystkie.
A u mnie się wywaliły, <laughs> nawet nie do, nawet kulka nie doleciała, się wywaliły wszystkie. I cyk.
A ta tarcza jakaś krzywa jest. Czemu dwudziestka jest po lewej stronie?
No właśnie nie wiem, czemu tak krzywo jest. Dziwne. Dobra, wchodzimy.
Akumulator potrzebny, dobra, włożyłem.
Okej. Kolejny masz.
Jakąś masz, notkę masz jakąś.
O, notka.
Superwizor, dobra.
Tutaj.
My.
Keep the monsters contained.
O, tutaj jest monster.
A, dobra, dobra, dobra.
To ja nie chcę tam wchodzić. On się ot- one się otworzą, jak spadnie nam bateria.
Break room tu byliśmy. Dobra, Research dwa to kolejny potwór.
Tu nie byliśmy.
Kolejny potwór pewnie.
O Jezu. No to po co otwierasz?
O! Czekaj, nie.
Ja cię zamykam tu. Nara.
Nie, dobra, tu nie mam. Dobra. Masz dwie notki tutaj, trzy.
Tu jest disrupt, disruptor. Laser radi- radiation. Przecież.
No, no, no.
No to znaczy, że uciekł, ten, ten farmer cały uciekł. Tam farmerka, chuj wie co to jest.
Było gówno.
No i znowu escape pyknąłem, ty głupia pindo, ty. Ja pierdzielę, jakąś symulację musimy przejść, what the fuck.
Dobra, tego disruptora nie tykamy, nie? Na razie.
Dobra, to od, odpalam. <laughs>
Dobra, research three.
To ja idę do tutaj, supply room.
No nie, no chodźmy razem.
A tu już włożyłeś baterię.
Eksplorujmy.
Albo ty, albo jest włożony. Je, what the...
Ja tu nie byłem.
Do dopę.
Wow.
Tu jest...
Ej, zobacz! Są wszystkie itemki chyba z...
No dlatego mówię, bo tu będą te wszystkie itemki potrzebne. Wiesz dlaczego?
Dlaczego? Bo tu wszystkie będą.
No do tych potworów, <laughs> no.
Bo tu wszy... O.
Dlatego to jest dla sześciu osób. Chodź do research roomu, prowadź. Bo ja się boję. O, po ciemku będzie klimatycznie. O Jezu.
Kolejne notki.
No właśnie widzę, nie chce mi się tego czytać, ale trzeba chyba. A mogę to podnieść? Nie. O! Ty, mogę wymienić i teraz mam osiemdziesiąt pięć, hej. Czyli do ognia będziemy może musieli ich w końcowo spalić, czy coś.
No, no.
A tu co? Ten laser, co nas obtoczył, to on ich osłabi. A jeżeli wpadnie w ten laser, co tam był wcześniej, to może go przenieść do jakiejś randomowej celi, więc trzeba uważać.
No. No, no, no. O, dobra, Haunted Simulation Room.
Nie, no czekaj, idę tam na końcu.
No weź, ale tutaj... Czemu tam tak?
Special access tu jest coś. I tu też jest lever. Fucking hell, chodź dalej. One way exit. O kurda, tu będzie one way. Ja pierdzielę, tu będą chyba z trzy zakończenia, stary.
Zapomniałem, że się kucać nie da. A tu mogę włożyć, ty.
No to włożę.
No ja chciałem.
Ale dobra, nie, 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 to chodźmy jeszcze sprawdzić tu.
No spokojnie, to za... Ale nie możesz tego zabrać, to jest lipa. Jak nam się skończy bateria, będziemy w dupie. To co, idziemy symulację robić?
Weź tu włóż. No, włóż.
No ale to idź po baterię, bo może się przyda dalej. Włożyłem, idę, idę też po jakąś baterię. Nie, nie tutaj.
No tu, tam miałeś.
Tu zostawię na końcu, będziemy. O, tutaj. Tam mam mniej trochę. Dobra, chodź do simulator. To jest tu? Tu, dobra. O, o Jezu, o nie! No way! Znowu w tym domu jesteśmy pierwszym? You fucking kidding me. O, what? What the fuck? Dope, też masz schizę?
No.
O mój Boże. Prawo masz drzwi.
Ale tu nas nie może, tu nas nie może zabić i tak.
Jak nie? To jest simulator.
Holding cell lost power.
Ja pierdzielę, jakie głośno. Step through the, to the other side and into the flames. Mhm. Nie, dzięki. A tutaj. Czy nie? Siema. Dobra, idziemy dalej. Pamiętaj, żebyśmy weszli w ogień. Coś mu było napisane.
U.
O. O, cofaj. Dobra, lecę. Jezu.
Ale mam lagi w tej mgle. Wow!
O Jezu, też. O. Tepło mnie.
No mnie też.
Gdzie ty jesteś? Jestem w łazience znowu. Halo? O, jesteś, dobra. O! O, tu, siema. I'm scared. Tam poszedł dymek.
A holding cell does not have power.
Oh fuck, oh fuck, oh fuck!
Holding cell door opened.
Co to jest? O. S? Dobra, no mieliśmy wejść w ogień, to wszedłem. <laughs> Łatwo.
Idę na dół.
Gdzie na dół?
Tu.
Czemu tu? Przecież mieliśmy wymienić to.
Ale jestem ciekawy, co tam jest.
A co to było z tą leverem, bo już zapomniałem.
O kur...
Ty żyjesz? Myślałem, że padłeś.
No.
No dobra, to lecę.
Uhu.
Holy shit! Zobacz, tu masz disruptor. Incinerator tu jest. O kurde, ty.
A holding cell does not have power.
Dawaj, incinerator klikam. Okej, fine. Już wiem, z czym to się je. Mogę wyłączyć? Nie! Już?
Okej.
Słyszę jakiegoś potwora tam.
Czemu tam idziemy?
Bo chyba musimy gdzieś tam pójść. Holding cell siedem.
Ja nie. To jest ten! To jest ten z kurą, co trzeba. Ja tam nie idę.
No, no, no.
A holding cell does not have power.
Tu. Holding cell does not have power. Która? Tam ma.
No nie wiem właśnie.
Tam ma, tam ma. Trzeba szukać szybko.
No wszystkie mają.
Tu! Obudziłem go. Może ta na górze, tu pięćdziesiąt jeden. Dobra, czyli tutaj musimy ich pilnować. Ale lipa, stary. O ja pierdzielę. Dopę, wejdź po tych schodach do góry.
Wchodziłem właśnie.
A to jesteś na górze?
Nie, nie.
Aha, dopę masz power?
Mam.
No to dobrze, bo byśmy nie wyszli.
Nie wiem, czy to
A holding cell does not have power.
Ja pierdzielę, ja nie wiem, jak to zacząć nawet, ja się boję.
No ja też.
Idę po baterię jakąś. A nie tutaj, fuj. Prawie znowu do symulacji poszedłem, dobry jestem. Nie wiem, po co ta symulacja była, ale może jakieś odblokowane będzie nowe zakończenie dzięki temu. Albo nas opętają po prostu, bo te, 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 te nasze szefowie to tutaj nie, najmil, do najmilszych osób nie należą, ci powiem.
No, no. A ten superwizor to co to jest? Bo chcę tam wejść i chłop mówi I, I am supervisor.
A to ma full. Gdzie?
A holding cell does not have power.
I'm... Aha, ty! Tu jest ten chłop, yy, co jest naszym tym. Weź to kliknij.
I am the supervisor.
Okej.
What do you need? I am observing from the safety of my office.
Czyli chłop tam siedzi, ten, ten.
No coś czuję, że zginie.
Holding cell lost power.
O, o.
Co już cały czas?
Holding cell lost power.
Co jest?
No wszystko już. Podniosłem kurę jak debil, no.
Jezu, się wystraszyłem ciebie.
A co to za czaszka? Co to za obrazy? To są jakieś...
Nie wiem, nie, nie wiem.
Holding cell door opened.
Czy... Czy... Idź tam! Idź tam szybko! Idź tam na dół!
Holding cell door opened.
Czemu?
No bo otwieraj! O, w dupę.
Eee!
A paranormal entity has paranormal entity has escaped.
Eee!
Co?
Uciekł, uciekł, uciekł.
Holding cell lost power.
No tyle to, że uciekł, to wiem.
Ale nie się przestraszyłem po prostu, bo nie wiedziałem, co mam robić, bo krzyknąłeś.
An entity is not contained. A holding cell is open.
Ja.
A holding cell does not have power.
Zamknij łeb!
Jezu, wystraszyłem się ciebie, zamknij mordę.
Holding cell lost power.
Jezu, zamknij ten łeb, głupi. Ja mam kurę i lalkę. Ty, mogę wszystko podnieść, ale głupi jestem.
Ty, to jest ta cela! Stąd uciekł.
No to zamknij ją.
Holding cell door opened.
Stąd uciekł. Ma siano. Dobra, to ten, ten, ten farmer.
Too many entities have escaped.
A O kurwa, co to?
Paranormal entity has escaped.
Co się kurwa dzieje?
Initiated. Minutes until a paranormal entity has escaped.
Wszyscy uciekli. Przegraliśmy chyba.
Nie, nie, nie.
A paranormal cell
O!
O, widzisz to?
door has escaped.
Uciekam stąd.
No nie no!
No przegraliśmy już!
Czemu?
No przegraliśmy już!
O! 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 O!
Holding cell door open.
A, goń mnie!
Idę z... O! O! O!
A paranormal entity has escaped.
Coś kurwa.
<laughs> Ja pierdzielę!
An entity holding cell door contained.
Goń mnie! Ja pierdolę, jumpscare. Chuj mi w dupę.
A holding cell a paranormal entity has a holding cell does not paranormal entity has escaped.
My friend forever. Zdechłem. Jak frajer.
Co?
Ja...
Biorę wszystko do łapy, mam wywalone w to.
Ja, a, a gdzie, gdzie ty jesteś?
Na górze. <laughs> Wszystko wziąłem, co mam, mogę wziąć.
Open.
Co? Jezu.
A paranormal entity has escaped.
If you don't get everyone back in their cells, everything will be destroyed.
Ty, dzięki, że mówisz, nie zauważ. O. Dobry? No widzę. O!
Na górze?
Dobra, wal się na łeb. Baba we mnie weszła, ale mi nawet nie zabrała róży. Nie wiadomo z jakiej przyczyny.
An entity is not contained. A holding cell is open.
O! No wal się na łeb, dopę żyjesz?
A holding cell does not have power.
Ty! Ja y, byłem potworem i chciałem do ciebie pójść. O kurwa, ty już wiem jak się o...
O, co to jest? Co to jest?
Już wiem jak się ożywić, stary.
A ja nie wiem, pierdzielę, to mnie spowolnili, nie mogę biec.
Holding cell lost power.
Eee!
<laughs> W tej grze się nie da. <laughs> What the fuck?
Już wiem jak się ożywić, dobra.
Ja nie wiem co...
Ja...
Minutes until self-destruct. One.
Minuta została, zanim to wybuchnie, stary, musimy wszystkim wrócić, ja pierdzielę.
Jak mamy wrócić?
No musimy, musimy baterie wszystkie przynieść tutaj z powrotem.
Wszystkich?
<laughs> Wpierdzieli się. O Jezu, ktoś tu stoi, idę stąd. O. Co to jest? Jakiś zielony potwór, pierdzielę.
No to idę po baterię. A ty, a ty gdzie jesteś? U góry czy na dole?
Na dole jestem, biegam jak debil, nie wiem, co się dzieje.
To idę do ciebie.
Hello?
A paranormal
What are you doing?
Uh, I'm dying?
entity has escaped.
<laughs> Hello, what are you doing?
Oj.
O.
Oj, kurwa mać, goni mnie.
O, umieram.
O Jezu.
O, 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 panienka mnie widzi. Na szczęście jest wolna. O, zostaw mnie.
Ten, nine, seven, six, five, four, three, two, one.
O, o, o! Cześć.
Self-destruct activated.
Skąd? Jo!
Ho, ho.
Well, that didn't go according to plan.
No shit, Sherlock.
<laughs>
Like, what is this game? Holy shit, dobra, to będzie na tyle, jak, jeśli chodzi o pierwszy odcinek. A my lecimy dalej grać, próbować. Także nara.
Nara.
Three, two, one.